Jesteśmy teraz na stronie głównej, gdzie po zalogowaniu i kliknięciu w kategorię bądź start przenosimy się do widoku kategorii. I tutaj wszystko to, czego uczylibyście się w szkole bądź na kursie do matury, uporządkowaliśmy w wygodne playlisty, które z kolei posegregowaliśmy w subkategorie i kategorie. Na razie dostępna jest kategoria liczby i podstawy, natomiast kolejne kategorie będą pojawiać się średnio co dziesięć dni. Widzimy tutaj, że niektóre filmiki oznaczone są jako R z wykrzyknikiem, to znaczy, że ta lekcja jest szczególnie ważna, gdyż zagadnienia poruszone tam mogą pojawić się na waszej maturze. Zobaczmy. Widzimy w widoku lekcji, że dostaliśmy filmik, w którym poruszane są wszystkie zagadnienia, które musimy poznać oraz przykłady, które od razu obrazują te zagadnienia. Co więcej, po prawej stronie widzimy zadania, które możemy przerobić sobie sami, a później sprawdzić rozwiązanie, gdyż każde zadanie posiada rozwiązanie w postaci filmiku. Dalej, te zadania możemy oznaczyć jako, możemy je pominąć, jeżeli są za proste, możemy oznaczyć, e, iż ich nie umiemy, bądź do powtórzenia, bądź że je umiemy. Przejdźmy lekcję do tyłu. W lekcji nierówności modułowe poziom rozszerzony widzimy, e, że dwa zadania są oznaczone literką M, co oznacza, że te zadania faktycznie mogą pojawić się na maturze. Oznaczmy je jako umiem i wróćmy do widoku kategorii. I widzimy, że procent w dużej kategorii liczby i podstawy zwiększył się do dwudziestu czterech, a w subkategorii moduły rozszerzenie do sześćdziesięciu ośmiu. Czyli widzimy, że mimo iż materiału jest tak dużo, to nawet po zrobieniu kilku zadań widzimy postęp w naszej nauce.